Witajcie! Dzisiaj specjalnie dla Was przepyszna sałatka z ryżem i ananasem.
Pierś z kurczaka gotuję według przepisu jak szybko ugotować pierś z kurczaka i widelcem rozdrabniam na mniejsze kawałki. Ryż gotuję według przepisu jak ugotować ryż na sypko i wkładam do miski. Dodaję groszek, kurczaka, pokrojoną w kostkę marchewkę, pokrojonego w kostkę ananasa i wszystko dokładnie mieszam. Następnie dodaję majonez i ponownie wszystko mieszam. I sałatka gotowa.